No dobra, znów zadziała się rzecz, której się nie spodziewałem, albowiem wyszły nowe Tigery, w sensie z tej samej serii, która wyszła jakiś czas temu w Żabce, czyli Hyper, czyli te bez cukru. I co ciekawe, nie jest to premiera w Żabce, a zauważyłem, że pojawiły się w Społem. Kupiłem te puszki w Społem za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Puszek są dwie, oczywiście tamte poprzednie też są, ale z tych nowych są dwie. Hyper Splash oraz Hyper Storm. Tego oczywiście spróbuję później. A ten jest nie wiadomo o jakim smaku. Owocowy napój energetyzujący o smaku egzotycznym. Czyli tak naprawdę nie wiadomo, co to jest. Brawo Tiger, jak zawsze świetna robota w opisywaniu smaków. No ale cóż, no myślę, że po prostu otworzymy sobie to i sprawdzimy, jak to się pije. Sęk w tym, że jest różowe, więc pewnie będzie smakować różowo. Nie no, nie mam pojęcia, jaki to może być smak. Ma taki po prostu różowy kolor, więc może, nie wiem, jakaś truskawka, może jakiś arbuz. Chociaż jak egzotyczny, to raczej wątpię, że te smaki, no ale zobaczymy, jak w zapachu. Ja tam czuję gumę balonową, nie? No takimi cukierkami bardzo tu czuć, szczerze mówiąc. No dobra, to próbujemy. Zanim cokolwiek powiem w kwestii smaku, to czuję, jak mi to wysusza język w trakcie picia. Nie wiem, czy coś jest nie tak z tym blendem w tych Tigerach, ale no... No nie podoba mi się to. No dobra, ja ogólnie muszę przyznać, że to smakuje mi gumą balonową. Tak, już były dwie puszki Tigerów o smaku gumy balonowej i ta jest trzecia, która też mi smakuje podobnie. Może nie identycznie, ale no podobnie. I ogólnie lubię ten smak, ale pamiętacie, jak narzekam na to, że Tiger robi recykling swoich własnych smaków? No właśnie coś takiego tutaj czuję. A właśnie z tego, co pamiętam, to bodajże dziewięćdziesiąty miał też podobny kolor, także no, to dużo mówi. Nawet czytając sobie tutaj skład, to nie idzie w ogóle wyczuć, co to jest za smak, więc no ja bym został przy tym. Generalnie najlepszy do tej pory z tych wszystkich hyperów, moim zdaniem, ale z drugiej strony to jest recykling. To jest kolejny ten sam smak, no przynajmniej dla mnie, no nie wiem. Dajcie znać, jeśli spróbujecie tego, czy wam też tak samo smakuje, bo dla mnie to jest po prostu dziwne, że wiecie, jest tyle różnych puszek pod tyloma różnymi nazwami, a cały czas jest to samo. No i co, ogólnie spoko. Spróbujcie sobie. Nawet jeśli narzekam na te kopie, kopii, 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 no to jednak sama puszka jest w porządku, no to tu nie będę narzekał. No i w sumie to tyle, pora przejść do drugiego.
Pora zatem zająć się ulubioną częścią każdej recenzji, jaką robię na tym kanale, czyli próbowanie pięćdziesiątego ósmego smaku mango. Tiger Hyperstorm jest oczywiście o tym smaku, jak sami widzicie, jest pomarańczowa puszka. No i co, no już o twórczości mówiłem, no to nie będę się powtarzał. Po prostu otwórzmy to, sprawdźmy, co to jest. Może będzie dobre po prostu. Naprawdę nie wiem, co musiałoby się stać w tych polskich energetykach, żeby mango nie smakowało tak samo, nie? No cóż, no, mango jak mango, nie? Taki po prostu pomarańczowy kolor. No nie ma tu za dużo co mówienia, naprawdę. Ile razy można się powtarzać. Jak będzie w zapachu zatem? Żadnych zaskoczeń. Pachnie mi po prostu Blackiem Samurajem slash każdym Tigerem mango do tej pory. Próbujmy zatem. No poza tym właśnie blendem, który czuć na podniebieniu, że jest taki ala rejnowy, taki cukierkowy, no to typowe mango tak naprawdę, typowe takie polskie mango. Aczkolwiek mam wrażenie przez to, że jest trochę mniej słodkie, jest tutaj akurat na plus. Ogólnie muszę przyznać, że ej, że jest dobre, mimo tego, że w żaden sposób tak naprawdę nie jest oryginalne względem innych, z wyjątkiem tego blendu oczywiście, to jednak no ej, z tych mango, no to smakuje mi. Jest dobre, ale no tak jak mówię, naprawdę wielka szkoda, że Tiger nie robi takich super y, oryginalnych smaków, bo na przykład takie strawberry lemonade, czyli no truskawka z lemoniadą, no to chętnie bym spróbował czegoś takiego. Myślę, że to by było naprawdę bardzo interesujące. Nie wiem, co wy myślicie na ten temat? W ogóle dajcie mi znać, czy to, że Tiger wali dziesiątki tych samych energetyków o różnych nazwach, ale identycznych smakach, czy to jest dobre, czy wam to odpowiada, czy macie na to po prostu wywalone kompletnie, bo jestem ciekaw waszego zdania, szczerze mówiąc. No bo też, czy w tych recenzjach powinienem oceniać odtwórczość, bo jak dla mnie ten fioletowy, w sensie to był chyba Hyper Banger, tak? No, no, no. To powtarzał się względem dziewięćdziesiąty, ten z kolei powtarza się względem mango każdego, no i nie wiem, no. Czy powinienem brać to pod uwagę, czy po prostu oceniać to tak, jakbym nigdy wcześniej nie pił nic innego i wiecie, no. Po prostu leciał z tematem i tak to idzie, nie? W każdym razie dajcie znać. I to by było na tyle w tym filmie, także jeśli wam się podobała taka recenzja, to fajnie, zostawcie ocenę pozytywną bądź negatywną, jeśli wam się nie podobała ta recenzja. Możecie też zostawić komentarz, jeśli poza oczywiście tym, co mówiłem wcześniej, macie jakieś rady, w jaki sposób mogę polepszyć te filmy, żeby wam się je lepiej oglądało. Jak również możecie dać propozycje do filmów, jakie mogę stworzyć, bo jestem otwarty na propozycje. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na tym kanale, jeśli jesteście zainteresowani moimi materiałami, z moim udziałem, moją twarzą i tak dalej. Oraz do uderzenia w tego dzwona, abyście dostawali powiadomienia o tych filmach, ponieważ z tym YouTube ma różnie. Pamiętajcie, żeby to były wszystkie powiadomienia, bo Też, no, różnie bywa. Naprawdę, nawet przy tych wszystkich powiadomieniach możecie nie dostawać powiadomień, co jest naprawdę smutne, no ale przynajmniej jest jakaś szansa, że dowiecie się o tym filmie. Jeśli natomiast tak będzie, to zapraszam na moje socjalne media, gdzie wrzucam powiadomienia o tych filmach, jak również różne rzeczy. Najchętniej wrzucam na stories po prostu cokolwiek, codziennie niemalże. Też jest tam ze mną najlepszy kontakt, dlatego jeśli ktoś ma jakieś pytanie do mnie, to zapraszam tam, szczególnie na Instagrama oczywiście. No i to tyle, co chciałem powiedzieć. Trzymajcie się, do następnego razu i bye bye.